Belchim Crop Protection. Kieruj się na najlepsze środki ochrony roślin.
Witajcie! W dzisiejszym materiale zajmiemy się ochroną insektycydową pomidora w uprawie szklarniowej przeciwko groźnemu roztoczowi, jakim jest przędziorek. Jest to czas, kiedy intensywnie wraz ze wzrostem temperatury zwiększa się nam populacja szkodliwych roztoczy. Mówię tutaj oczywiście o przędziorkach, które nierzadko spędzają nam sen z powiek. Przędziorek szklarniowiec oraz przędziorek chmielowiec są niewątpliwie trudnymi szkodnikami w uprawach pod osłonami szczególnie. Objawem żerowania przędziorka szklarniowca są rozległe, nekrotyczne plamy na liściach oraz rdzawe plamy na owocach. Przędziorek chmielowiec powoduje jasne, drobne plamki na liściach. W miarę rozrastania się populacji szkodnika, najczęściej pod liściem tworzy się charakterystyczna pajęczynka. Pierwsze osobniki pojawiają się na przełomie lutego i marca w pobliżu źródeł ciepła. I to właśnie wtedy powinniśmy zacząć lustrację swoich upraw. Po krótkim czasie żerowania samice zaczynają składać jaja. Należy zwrócić uwagę na to, że cały cykl rozwojowy przędziorków przy temperaturze około 25 stopni Celsjusza trwa około tygodnia, dlatego nie możemy zwlekać z zabiegiem zwalczającym. Żerujące przędziorki mocno osłabiają nasze rośliny, wysysając z nich soki. To może prowadzić do znacznego obniżenia plonu. Oprócz pomidora przędziorki upodobały sobie większość uprawianych przez nas gatunków warzyw i owoców. Firma Belchim ma dla nas gotowe rozwiązanie. Jest to produkt roztoczobójczy PYRANICA 20WP. W swoim składzie zawiera tebufenpirat. Tebufenpirat blokuje wytwarzanie energii na poziomie mitochondrialnym i prowadzi do śmierci komórek szkodnika. Jego istotną cechą jest to, że zwalcza wszystkie stadia rozwojowe przędziorków, również jaja. Dlatego mamy pewność, że jednym zabiegiem zwalczymy całą ich populację. PYRANICA działa niezależnie od temperatury. Na roślinie wykazuje działanie translaminarne, to znaczy, że dostaje się na spodnią stronę liścia, czyli bezpośrednio w miejsce żerowania przędziorków. PYRANICA zarejestrowana jest również w innych uprawach, takich jak ogórek, oberżyna czy jabłoń. W uprawach warzywnych dawka pyraniki to 25 gram na 100 litrów wody. Karencja wynosi tylko 7 dni. Pozytywne opinie użytkowników najlepiej odzwierciedlają skuteczność preparatu. Gdybyście mieli Państwo jakiekolwiek pytania, zachęcam do kontaktu.